I tak to niedługo pokażę dla was taką robotę ciekawą. Tu wyżarło. Po tej rury chodzą te soki jabłkowe tam czy jakieś tam, nie wiem, że tam są kwasy w tych sokach. Wyżarło właśnie materiał, to jest nierdzewka. I tu pan spawacz musi to dospawać, a ja później muszę ustawić się i wytoczyć ten otwór. Do tego otworu to wytoczyć i tego otworu nie, czy tej średnicy nie ruszać, tylko zrobić wszystko w jeden właśnie wymiar. I to takie naprawdę jest dużo wielkie. No i dalej zobaczymy, jak to pójdzie, nie wiem. Dokładnie, ale muszę być to super wygląd mieć. Pan spawacz już spawa to. A no pan spawacz, pokaż, co to tu spawasz. O, jak ładnie.
Od chuja! Tylko nie.
No nie można tak mówić, no.
A co, puścisz to weter? To jest, ale migają te flaki.
Jak dużo, to dużo, no. No dobrze, zobaczymy pod koniec, co wyjdzie. Tak to wygląda całe mocowanie. Trzyma się to wszystko sztywnie. Zaraz sprawdzę tam powierzchnię, czy ona jest równoległa właśnie do wrzeciona. Następnie ustawię się do tego otworu. No i zacznę pomału to zbierać, bo to naspawane trochę jest. Czy nie wiem, może po 2 mm na stronę, może nawet więcej. Zobaczymy.
Prawie już do końca zrobiłem, zostawiłem tylko koło jednej dyszki na dodatku, może tam więcej, nawet nie mierzyłem tak dokładnie. I właśnie dostaję ten nóż, to był z płytką, żeby z grubo to zrobić. Teraz zakładam taki nożyczek. Najpierw, że on jest krótszy, jest sztywniejszy, a po drugie on jest dużo ostrzejszy i można zrobić dobrą taką powierzchnię. Tak, to teraz to nagrywam przez telefon, żeby lepiej to było widać. No i tak to jest. Niby jest super. Między tym górnym a dolnym wymiarem wyszła 1 setka. Tu wyszło plus 4 setki, a tu z góry jest plus 5 setek. Następnie tylko muszę tam z dołu wyrównać tą powierzchnię. I jest koniec.